Jest firma Sokołów, producent przekąsek, kabanosów francuskich, amerykańskich i węgierskich.
Dzień nie szuka gwiazd, one nocą są tobą mną. Przez twe oczy, te oczy zielone, oszalałem. Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Życie to nie tylko czerni i biel. Teraz chwytam każdy dzień. Ja uwielbiam ją, ona mi jest.
Energia sylwestrowa już się w nas wyzwala, tak powiem, i to jest, no czuję, że znowu będzie wielkie, wielkie widowisko, wielkie show i naprawdę Państwo przed telewizorami będziecie z pozytywną energią wchodzić w następny 2021 rok.
Sylwester Marzeń z dwójką. Bądźmy razem. Startujemy o 19:55.
Sponsorem programu był Tauron, sprzedawca prądu i gazu z usługami serwisowymi.
Sponsorem Sylwestra Marzeń był PKN Orlen.